Ty, podjeżdża jakaś chłodziarka.
Nie no, jeszcze kurwa mięsem będę handlował.
No i dobrze. Potrzeba by go było przyblokować w drzwiach, wiesz? Jak go nie wyłączył.
No bo nie wyłączył. Pa, poszedł.
Dobra, ja go będę blokował w drzwiach.
Fryzjer i Elvis na stacji benzynowej chcą okraść ludzi sposobem na klamkę. Prawdziwy złodziej nigdy jednak nie zmarnuje okazji. Kierowca zostawił kluczyki w środku w stacyjce z zapalonym silnikiem.
Mam pytanie, najszybciej na kradzież to jak pojechać?
3 sekundy od wyjścia z samochodu i fryzjer już jest daleko poza stacją. Nikt nic nie widział.
A co się stało?
Zapierdolili mi auto.
Kto? Kto? To dzwonimy. Pan dzwoni szybko na policję.
Ale nie właśnie i teraz z telefonem, bo weszłem tylko fakturę wziąć, bo była zapłacona.
Ale jak to? Przez moment?
Tu, no.
Nie, to trochę trwa. Trzeba podłączyć jakiś komputer, żeby odjechać, to...
Odpalone było, bo tutaj stanąłem.
A, włączony pan zostawił.
Fakturę sobie tylko wziąłem. Tak, o tutaj, dosłownie tu.
O, no to pan zrobił okazję dla złodzieja, to teraz szukaj wiatru w polu. Ale coś było w środku?
Cały materiał był do rozwiezienia.
No to nawet, no to teraz nawet z ubezpieczenia nie będzie, jak z kluczykami poszedł.
Kurde, no niemożliwość.
No całe szczęście, że jesteśmy w programie telewizyjnym Złodzieje, TVN Turbo Złodzieje. Witam pana. Mój kolega zaraz przyjedzie. Nie robimy tak. Nie robimy tak, proszę pana, bo to jest ta chwila, ten moment, kiedy złodziej odjedzie. Nawet pan nie wiedział, kiedy odjechał, no.
Ale kurde, no przyjeżdżam tutaj non stop, przecież kurde.
No proszę pana, to zawsze, zawsze się dzieje wtedy, kiedy ktoś coś robi non-stop. Ja jestem byłym policjantem, proszę pana. Ile razy ja to słyszałem? A wyszedłem tylko po gazetę, wyszedłem tylko po fakturę, właśnie tak jak pan.